Dzień dobry, cześć i czołem. Dzisiaj jest piątek, 26 czerwiec 2020 rok i jesteśmy na stacji Żywiec.
Gdzie po długiej przerwie przyjedzie TL,
Pociąg TLK Intercity Rozewie z Żyliny do Gdyni,
a my wybieramy się do Zwardonia
aby nim pojechać.
i zobaczyć, czy coś się zmieniło, czy są nowe wagony, czy nadal takie, jakie były. I zobaczyć, może uda się nam tam nagrać jakiś słowacki pociąg, pokazać go.
A może słowackiego piętrusa, który może przyjechać ze Skalitego
Na razie czekamy na nasz Kolei Śląskich.
pociąg, który jest opóźniony 5 minut, a przed chwilą odjechał pociąg Kolei Śląskich do stacji Katowice ze stacji Zwardoń opóźniony 17 minut.
Tak, a zauważyliśmy również nowe malowanie na pociągach Kolei Śląskich. Z okazji 10 lat na Stadlerze, który przejechał, był napis 10 lat Kolei Śląskich.
Wjeżdża pociąg 94813 Złoty Elf Powstaniec EN 76009. Po długiej przerwie znowu wysłany na linię 139
I tym pociągiem udamy się.
do Zwardonia.
A pociąg ma małe opóźnienie, 15 minut.
15-10 minut. Jesteśmy na stacji Zwardoń i tutaj stoją dwa pociągi. Nasz powstaniec, którym przyjechaliśmy i pojedzie jako pociąg 94770 do stacji Katowice, a tutaj obok nas pociąg do stacji Skalite na starych wagonach, jak jechaliśmy pierwszy raz Rozewiem.
A tu mamy napis do Żyliny.
A jak widać, obecnie te składy jeżdżą na odcinku Zwardoń Żylina. W tej chwili podpina się lokomotywa. Pójdziemy ją zobaczyć. Pewnie to będzie Skoda, co?
I tak.
Ładna pogoda, chociaż zobacz, jakie chmury.
Tak.
Mam nadzieję, że nie będzie padało. O, chyba odjeżdża elf.
Odjeżdża nasz powstaniec, którym przyjechaliśmy.
Spóźniony ile?
23 minuty.
No, bardzo długo. Idziemy zobaczyć Skodę. O, 363, 363.
Skoda 363 134-8
Planowy odjazd 16:40, czyli gdzieś tak za 7 minut.
16:40. Tak.
Może nam się uda nagrać odjazd. I będziemy czekać na Rozewie.
Odjeżdża pociąg relacji Zwardoń Skalite.
Pociąg Kolei Słowackich.
Skoda 36334-8.
Czekamy w Zwardoniu na przyjazd Rozewia.
A tam dalej za tym
Zakrętem jest,
EU07 czy EP07 1034.
który pewnie będzie podpinany pod Rozewie.
Bo nic innego tu nie przyjechało.
Tak, a z ciekawostek przypominamy, że 1 czerwca 1992 roku przyjechał pierwszy pociąg po długiej przerwie. Zostało otwarte właśnie te przejście kolejowe między Polską, a wtedy jeszcze Czechosłowacją. Pierwszy pociąg 11:46, jakoś mniej więcej o tej godzinie, odjechał z stacji Zwardoń. Z ciekawostek jeszcze tutaj w latach międzywojennych, w latach 30. była Arpada Feuermana, była to gospoda, która miała wyjście z jednej i z drugiej strony granicy, także można było wejść do niej z jednej strony państwa lub z drugiego. Ponoć było tam bardzo dobre jedzenie, dobre wino, bardzo dobre specjały śródziemnomorskie. Została ona zniszczona w czasie wojny. Widzimy tam
EU07.
lokomotywę, tak, opuszczone oba patyki.
Tak.
A Zwardoń jest stosunkowo młodą miejscowością. Pierwsze informacje są z XVII wieku i bardziej dotyczą tutaj miejscowości Myta. Obecnie to jest Zwardoń Myto, gdzie jest przejście graniczne samochodowe, drogowe. A Zwardoń tak naprawdę zyskał na znaczeniu w momencie, kiedy przeprowadzono tutaj kolej. Był to odcinek drogi z Lwowa do Wiednia. I wtedy Zwardoń zaczął się rozbudowywać. W tej mniej więcej okolicy zaczęto budować pierwsze gospodarstwa, pierwsze domy. I jako miasto graniczne zaczynało tu zyskać na znaczeniu. Nazwa Zwardoń prawdopodobnie pochodzi od nazwy braci Zwardoń, którzy pierwsi tutaj zaczęli tworzyć gospodarstwa na tym terenie. A my przy okazji pozdrawiamy Karola, który jest z nami. Dzisiaj towarzyszy nam.
Witam.
Zawsze się pakuje
Wpakujesz się w kadr? <laughs> Kto dzisiaj jest z nami?
Karol.
Karol. Witamy Karola, który przyjechał tutaj do Zwardonia na odpoczynek.
Witam, witam.
Bardzo nam miło, towarzyszy nam. Też przyszedł zobaczyć przy okazji Rozewie.
A tam dalej stoi Stalder, który przyjechał spóźniony pół godziny, 30 minut jako 94721 15:40.
Stoi, tak. Jak cię, Karol, podoba?
Pięknie.
Cicho, spokojnie.
Tak jest.
Fajne miejsce, tak, na zwiedzanie.
Dokładnie.
Karol miał okazję przejść przez granicę w momencie, kiedy została ona otwarta.
Tak jest.
Zobaczył słowackie wlaki. Jeszcze drezynę, tak?
Tak.
Drezynę. Już tory zaczynają tu wyglądać ładnie, były zardzewiałe. Tu chciałem dodać również, że Zwardoń w latach 30. Był przymierzany jako drugie Zakopane. Była to bardzo ważna miejscowość turystyczna, bardzo popularna, bardzo często odwiedzana. Obecnie cicha, spokojna, ale warto tu przyjechać, Karol.
Tak jest. Warto przyjechać, odpocząć, wyciszyć się.
Nawet obsługa w tej EP07 przyjechała z Żywca,
Tak jak widzieliśmy tą obsługę,
która się tutaj zmieni.
a my czekamy na nasze Rozewie. Nagrywaliśmy, jak wjechało po raz pierwszy.
Na starych wagonach, takich,
Na starych wagonach, ciemno wtedy było. Tak?
tak, a teraz jasno,
Teraz jasno jeszcze. Wtedy widzieliśmy, zobaczymy, czy wagony się zmienią, czy będziemy mieli coś innego.
bo na pierwszy raz były takie, jak widzieliście sami, że były takie, jak właśnie te wagony pojechały na Skalice. Teraz co nagrywaliśmy przed chwilą.
Zobaczymy, miały się zmienić. Czy to będzie już teraz, zobaczymy.
Wjeżdża pociąg TLK Intercity Rozewie na słowackiej lokomotywie.
Tak, wjeżdża, wjeżdża.
Ale na dziwnej lokomotywie.
Widzimy go.
O,
Kiedyś w latach 30. pociągi jeździły ze Zwardonia przez most Jabłonkowa, Trzyniec do Cieszyna. Może kiedyś doczekamy się takiej. <laughs> Dziękujemy. <laughs>
Dał czadu!
Co się stało?
Czadu dał!
Dał czadu?
Tak.
<laughs> O, zasypało trochę nas.
A co tak mało pudeł? Co?
No, mało pudeł, co?
No?
Nie ma w jakiego wagonu?
Sypialnego.
O, tam siódemka już ruszyła.
Ale czemu puścili tak mało wagonów?
No bo jeszcze może nie czas. Idziemy zobaczyć do środka, co? I jedziemy. Tak? Idziemy zobaczyć, jakie wagony.
Oj, ale nagrzał.
Ciepło. Nagrzane.
Grzeją, grzeją. Oj!
Ale czyste.
Tylko nie te pudła!
O, widzę tu łączone obicie.
Tylko nie tak. No, w soli możemy sobie trochę odpuścić.
Tak, no, troszkę postojów, bo trochę będzie stał.
O, widzę, co tu jest. O.
W Węgierskiej Górce. Ma troszkę postoju. I gdzie jeszcze? I w Soli.
Tak.
O, także w Soli 11 minut, a w Węgierskiej Górce 14.
Ale... Tata, ale ja tu nie widzę rozkładu Rozewia. To jest inny rozkład.
Jaki? Czego?
Tam jest inny znowu rozkład, jaki tu jest.
Bo jedziemy na takich samych wagonach. Góry i to jest do Poznania.
O, i tutaj widzimy, że te wagony jeżdżą też na Lednicy. Poznań Główny, Gdynia Główna i na TLK Bachus. Zielona Góra, Gdynia Główna. Także mają ładny obieg. O, już ten wagon wygląda trochę lepiej.
Chyba w tym będziemy dzisiaj sobie siedzieć.
W tym? Tak.
No bo ten jest bardzo ładny.
O.
To ty decydujesz.
Okna się otwierają.
Tak. Ale bardzo, bardzo rzadko.
Tak.
Ten wagon jeździ tylko na Rozewiu.
Dobry. O, i ten wagon już jest troszkę fajniejszy.
Ja
No, także chyba doszło do małej, delikatnej zmiany. Co? Tu sobie siadamy, czy idziemy gdzieś dalej jeszcze?
Tylko tam idziemy sobie naprzód. Chyba doszło do delikatnej zmianki
Tak, musimy niestety automatycznie otwierać drzwi. Trzeba trzymać, żeby następny.
Zatrzymam.
O. Można jak kiedyś, ze starych dobrych czasów
starych czasów.
to popracować.
Starych kibelek.
Kibelek, zobaczmy, jak wygląda. To jest może najatrakcyjniejszy, już nie będziemy to pokazywać.
To też jest na tym samym. Na tych samych słowach jeździ.
Tak.
No.
I RP07 1034. Teraz będzie ciągnął.
Epoka. Co?
Tak. Też zabezpieczenie, żeby nie otworzyć drzwi.
No właśnie.
Ale myślę, że również zamknięte. Takie zabezpieczenie byłoby to troszkę mało.
I tak się nie otworzą. Bo tam są na klucz jeszcze zamknięte.
No. Tak, jedziemy.
Co?
Stacja Sól i czekamy na mijankę
Poczekamy na chłopca.
z kolejami śląskimi. Wjeżdża KŚ.
Jedzie? Bardzo! 9,
EN71 AKŚ.
9, 4, 7, 2, 5.
Co? Do Zwardonia. Specjalne pozdrowienia dla Intercity Przemo ze stacji Węgierska Górka
I pociągu
Rozewia.
TLK Rozewie.
Tak.
Z ciekawostek, które podaje Intercity Przemo, możemy dodać, że linia ta ma numer,
139.
ale linia ta ma numer 139 do Skalitego. Z tym, że Słowacy od Zwardonia do Skalitego nadali jej numer 129. Więc jest to chyba jedna z takich ciekawszych linii, która ma podwójną numerację. I jesteśmy na stacji w Żywcu.
Żywiec.
Przed nami EP07
10:34.
ze składem TLK Rozewie odjeżdża. Żegnamy się, mówimy do widzenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dzięki.
No, dziękuję.
Karol, jak udana.
Bardzo udana.
No, przejechaliśmy się znowu Rozewiem, ładniejsze wagony
Bardzo, bardzo.
Tak. Tylko na ostatni wagon brzydki.
niż ostatni. Ostatni, ale mieliśmy ładne.
Ale ogólnie nie było źle.
A pogoda dopisała.
Tak.
Dziękujemy, do widzenia.
Za oglądanie.
Do widzenia.
Do widzenia.
Na razie.